Jaki gor. Dlaczego my nagrywamy w aucie?
My zawsze nagrywamy w aucie.
Siemadero! <laughs> Przed wami słoneczny gorący autotyp.
Gorący autotyp. <laughs>
No, to co, na początek chyba autopromocja, bo to nigdy nie zaszkodzi.
Oczywiście.
Kto w pierwszej kolejce po pandemii zagrał z autotypem, ten miał zielono.
Oczywiście chodzi o Ligę Mistrzów.
I'm John Cena!
Liga Mistrzów jest w sumie rozłożona teraz na cały tydzień, także pociśniemy cały tydzień. Ich cztery najbliższe mecze to są już 1/4, tak, ćwierćfinały. Na początek drużyny, które jeszcze nie grały po korona lokaucie, tak?
Można tak to nazwać.
Na początek Atalanta Bergamo, Paris Saint-Germain, to jest w najbliższą środę. No i co mi tutaj daje Mateusz? Trochę zachowawczo w sumie, ale no, że...
No, wydaje się, że to jest bardzo dobry typ, mianowicie PSG awansuje do następnej fazy.
No dlaczego awansuje? No wydaje nam się, że no, na papierze ta drużyna jest lepsza. Zdecydowanie od Atalanty. Ma więcej gwiazd, więcej zainwestowanych pieniędzy, przede wszystkim presja właścicieli, którzy no, po zainwestowaniu tak dużych pieniędzy chcieliby w końcu jakiś realny sukces, a nie tylko mistrzostwo Francji. W tym sezonie w ogóle przyznane z dupy trochę, bo niedokończony sezon.
Dokładnie.
Także no, to raczej się zepną. Atalanta Bergamo, no, fantastyczny sezon, no, najlepszy w historii. Chciałoby się, żeby ta drużyna po prostu awansowała jak najdalej, tak? No ale 1/4 finału Ligi Mistrzów, no to i tak jest już naprawdę coś, jeżeli chodzi o ten zespół. Ciężko mówić o frycowym, ale no tak się zawsze, nie wiem, układa, że ta drużyna jednak gorsza, która jest niespodzianką, w pewnym etapie jednak przegrać musi. No bo tu nie dajemy na to, że Atalanta przegra. Myślimy, że Atalanta sprawi kłopoty PSG, tak jakby sprawiła każdemu innemu zespołowi, ale dlatego gramy zachowawczo po prostu, że PSG awansuje. No, to jest jeden mecz, tutaj może być remis, może być dogrywka, mogą być nawet karne, gdzie jest loterią, ale no...
Dokładnie. No, zakładając, że będzie dogrywka, no to jednak fizycznie wydaje nam się, że poprzez to, że no, garnek jest dzisiaj.
Ale gor.
Poprzez to, że no, w PSG miało więcej czasu na odpoczynek, no to fizycznie powinni być w lepszej dyspozycji niż Atalanta i dlatego też myślimy o tym, że może dojść do dogrywki po jakimś na przykład remisie 0-0 w całym meczu.
Sercem chyba wszyscy kibice piłkarscy są za Atalantą, ale gdzieś tam logika nakazuje, żeby jednak chyba przy stawianiu pieniędzy kierować się w stronę tego lepszego zespołu.
Oczywiście.
Dobra, następny mecz. Następnym meczem jest Lipzig, RB Lipsk z Atletico Madryt. To jest czwartek, bo to jest dzień po dniu.
Mhm.
To też bardzo ciężki w sumie mecz do obstawiania.
Oczywiście.
Co by tu można było dać? Zastanawialiśmy się długo. Aż trafiliśmy na całkiem niezły kurs na over bramkowy, over 1,5 bramki.
Tak, wystarczą dwie bramki.
Wysoki dość kurs, bo teraz się waha w okolicach 1,40. No jak na taki kurs, jak na takie zdarzenie to jest wysokim kursem. No przez to, że Atletico to jest jednak taka drużyna, która tych bramek chyba strzelała mniej w tej lidze i to może dlatego.
Tak.
No.
No, zazwyczaj ona tam w okolicach tych dwóch bramek się wynik stabilizował.
Jak
Natomiast no Lipsk, no trzeba zaznaczyć, że to jest turniej. Turniej jest rozgrywany gdzie?
w Lizbonie.
W Lizbonie. Wszyscy gramy tak naprawdę na wyjeździe. Lipsk na wyjazdach też nie strzelał zbyt tych bramek wielu, ale wydaje nam się, że właśnie w starciu tutaj tych dwóch ekip padną minimum te dwie bramki. Niektórzy mogliby się tu oczywiście pokusić o to, że obie ekipy strzelą tą bramkę.
Ryzykować, obstawiać, analizować zawsze można, tak, ale no dwie bramki to się wydaje naprawdę na takim etapie rozgrywek niewiele.
To jest dla odważnych.
Poprzeczka do przeskoczenia, nie wiem jak to powiedzieć, no dwie bramki to jest raczej, no Lipsk tych bramek strzelał, no.
Tak. No strzela, no obie ekipy potrafią strzelać te bramki.
Obyśmy się nie pomylili, ale 1,40 za over 1,5 jest całkiem niezłym kursem, dlatego to wybieramy. Następny mecz jest grany w piątek.
Tak.
No to jest Barcelona i Bayern. No jesteśmy świeżo po tych meczach tych obu dwóch drużyn, no i co możemy powiedzieć?
Uwaga, kontrowersyjny typ.
Kontrowersyjny typ? No myślę, że nie, ale może dla wielu tak.
Dla wielu tak.
No umówmy się, Bayern przewalcował się po Chelsea ze świetnym Robertem Lewandowskim, który ustanawia jakieś kosmiczne rekordy znowu, po prostu to jest jakiś, to jest apogeum jego formy chyba.
Tak.
Miejmy nadzieję, że będzie trwał jak najdłużej. No i tutaj wydaje nam się, że właśnie Bayern ma tą przewagę chociażby tego Lewandowskiego, pokona Barcelonę. Może nie w tym bezpośrednim spotkaniu, ale może dogrywka, może karne, jednak awansuje. To jest nasz typ, że Bayern awansuje z Barceloną.
Tak.
Barcelona to Barcelona, okej, to ma świetnych piłkarzy, Messiego, to po raz kolejny powtarzamy. Pierwszą połowę tego meczu z Napoli ostatniego zagrali naprawdę fantastycznie, ale druga połowa, szczerze, jak ja oglądałem, jak oni grali, jak oni podawali do siebie, to nie wiem, czy zauważyłeś, ale jak oni podali piłkę i już ten zawodnik nie miał piłki, to po prostu tak w dupie miał, co się dalej dzieje. Podał i tyle. Nie? Jak nie z powrotem nie dostał tej piłki, to już tam nawet nie biegł do przodu.
Tak.
Naprawdę, no tak to wyglądało z mojej perspektywy, chyba z waszej też. Druga połowa w wykonaniu Barcy była naprawdę słaba. Gdyby Napoli miało więcej szczęścia, może wcześniej wpuściło Milika, to całkiem możliwe, że pod koniec spotkania zawodnicy Barcelony byłyby... Cóż, no Barcelona to wciąż wielki klub, Bayernowi na pewno nie będzie łatwo, aczkolwiek tutaj przemawia sercem Robert Lewandowski i cała drużyna naprawdę gra świetnie, także awans Bayernu za około 1,60, chyba trochę mniej, 1,57 to jest to, co my będziemy grać.
Tak się kursy wahają. No i mamy ostatnie spotkanie Manchester City z Lyonem. Lyon oczywiście przegrał swoje spotkanie z Juventusem, ale dzięki zaliczce z pierwszego meczu, tak, szczęśliwa, lucky loser, dzięki zaliczce z pierwszego meczu przeszli dalej, ale kto gra przeciwko nim?
Było to szczęśliwa przegrana.
No Manchester City.
No jednak w tym sezonie chyba
No City ma pewien kompleks. No w tym sezonie oni jeszcze nic nie zdobyli. No i właśnie dlatego City uważamy, że jest głównym kandydatem w ogóle do finału Ligi Mistrzów. Przynajmniej ja tak uważam.
no tak.
Ich gra, zestawienie całej drużyny przez Pepa Guardiolę, ich gra, ich skład, po prostu no to jest jakiś fenomen. Tą ekipę naprawdę stać na finał, więc dlatego tutaj stawiamy z handicapem 0-1 dla Lyonu, że Manchester City wygra ten mecz, bo
Co do Francuzów nie możemy powiedzieć, że to jest zła drużyna, no ale umówmy się, no nie dorasta drużynie z Manchesteru do pięt.
nie.
Tutaj będzie pojazd po tej drużynie, także minimalnie dwoma bramkami tak będziemy stawiać.
No.
No też pokazał ten wcześniejszy mecz, no Lyon nawet awansował, tak? Przegrywając awansował, no ale umówmy się, w tym sezonie Juventus nawet nie miałby startu do City, jeżeli chodzi o formę. Nawet by się nie zmieścił w ich buty w tym sezonie, także, a wygrał z Lyonem, no wygrał.
Nie, oczywiście. Nie.
No, także no, tutaj raczej nie będzie żadnej niespodzianki. Guardiola i ekipa przyjadą się walcem po drużynie z Francji, słynnym walcem.
Słynnym walcem.
W każdym razie City wygra dwiema bramkami, na to jest 1,80 w okolicach, także fajny kurs i też jest wysoce prawdopodobny.
Mhm.
Co nam łącznie to daje?
Właśnie łączny kurs daje nam ponad 6, także no, myślę, że to jest fajna opcja. Można zagrać sobie niską stawką właśnie ten nasz kuponik, który Wam się właśnie wyświetla przy okazji. My chcieliśmy Wam serdecznie podziękować za uwagę.
I chcieliśmy powiedzieć o naszym debiucie na stronie nhlw.pl, tak?
nhlwpl w podcaście flesztyp, także też tam nas możecie zobaczyć. Link dajmy poniżej.
Usłyszeć.
Usłyszeć, przepraszam, usłyszeć, bo to jest...
Usłyszeć. Także ciekaw jestem waszych komentarzy. No i tak, no NHL również będzie na kanale, coś tam szykujemy też z NBA.
Koniecznie zaglądajcie na naszą stronę na Facebooku AutoTyp. Link też znajdziecie pod materiałem w opisie.
Tam też są ciekawe przemyślenia i trafne typy, przynajmniej ostatnio było całkiem nieźle.
Też. No.
No i co? Z niecierpliwością czekamy na start lig, bo to się też zbliża, tak?
Tak, już niedługo znowu ekstra klasa.
Zaraz będzie.
Wow.
No i co? Emocje przed nami. Słuchajcie, dzięki. Podobało się, dajcie suba, dajcie lajka, dajcie komentarz i grajcie odpowiedzialnie.
Komentujcie, oceniajcie. Przede wszystkim.
Bóg zapłać.
Bóg zapłać.